Woke up early this morning. Love me now.
To jest tak jakby ojciec sukcesu, no bo on nas prowadzi, on jest naszym mentorem, mówi, kiedy jest dobrze, kiedy jest źle, kiedy trzeba opierniczyć, to wtedy opiernicza. No i tak myślę powinna wyglądać współpraca z trenerem.
No nie ma co się podlizywać, bo to wiadomo, ale myślę, że straciliśmy dwie bramki w jednej rundzie, no to pokazało kunszt trenera.
No place to go.
Trener dba nie tylko o siebie, ale o drużynę, aby cała drużyna razem dobrze wyglądała.
Każdy gdzieś tam jest odzwierciedleniem swojej osobowości, charakteru. Także no zobaczymy, co życie przyniesie. Być może jakaś tutaj lubińska marynarka jeszcze wejdzie w modę.
Każdy ma swój styl, ja bardziej preferuję styl sportowy, myślę, zresztą to widać.
Ta drużyna już była stęskniona za tą ekstraklasą.
Jedynym celem dla nas i w klubie, i w szatni było po prostu awansować do Ekstraklasy, bo tam czuliśmy, że to jest nasze miejsce.
Myślę, że zrobiliśmy dobre podwaliny w tej pierwszej lidze pod to, żeby dobrze się prezentować w Ekstraklasie. Postawienie na Konrada też było dobrą decyzją. To jest ewenement stracić tylko dwie bramki i to w ostatnim meczu, ostatnią bramkę. Życzyłbym sobie, żeby kiedykolwiek jeszcze to powtórzyć.
Duża wiara była w tym zespole i myślę, że jest tak fajnie poukładana drużyna, że głęboko w to wierzyliśmy i to, co prezentowaliśmy na boisku, to chyba było widać, że to jest drużyna lepsza od tych wszystkich, które były w pierwszej lidze.
Wcześniej było dużo piłkarzy z nazwiskami, można tak powiedzieć, a teraz jest może ich mniej, ale jest w końcu w szatni Zagłębia drużyna.
Na pewno celem będzie utrzymanie, będziemy chcieli powalczyć o pierwszą ósemkę, bo taki pewnie będzie cel, a potem co się uda ugrać, no to będzie wszystko na in plus.
Każdy tęskni za najwyższą klasą rozgrywkową, także cieszymy się bardzo, że do niej wracamy.